Hej mordki, witam na moim kanale, jestem CLAU. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, a jeśli wróciliście, to mam dzisiaj dla was food haul. I słuchajcie, mam całą wielką siatę. A mam siatę, a nie swój koszyk, dlatego że miałam iść po jedną rzecz, tak po pracy, tak szybciutko. To ja się rozpakuję i pokażę wam, co kupiłam. Ogólnie poszłam po kilka rzeczy do chemii domowej. Przede wszystkim poszłam po papier toaletowy, kupiłam 9 rolek. Normalnie kupujemy ten taki duży, ale nie byłabym w stanie go przynieść z tymi wszystkimi zakupami, więc wzięłam po prostu 9, a przy najbliższym dniu wolnym pójdę na takie zakupy tak czy inaczej domowe, bo trochę rzeczy nam się kończy. Kupiłam takie najpotrzebniejsze i przede wszystkim byłam po rzeczy do zmywarki i na pewno kupię po drodze jakoś z pracy w następnych dniach jeszcze taki jeden zestaw zapasowy, ponieważ te rzeczy wychodzą naprawdę fajnie cenowo i oczywiście ceny, mówię oczywiście, ale ceny będą pojawiały się gdzieś tu, pół, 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 ponieważ tak jest mi wygodniej niż zatrzymywać się co chwilę, wiecie, szukać na tym paragonie, bo to zajmuje multum czasu, ja później też mam milion minut do edytowania, no bez sensu, a tak płynniej sobie będziemy po prostu tutaj o tych produktach chwilę rozmawiać. Okejka. Po pierwsze, taki dwupak, jak to się nazywa? To jest z firmy Magnum. Wydaje mi się, że wszystkie rzeczy, które kupiłam do zmywarki, są właśnie z firmy Magnum i to jest po prostu środek czyszczący. I on przychodzi, tak jak mówiłam, w dwupaku. Ja uwielbiam czyścić zmywarkę. To jest chyba jedno z moich ulubionych zadań domowych. Dajcie mi znać, czy też to lubicie robić. Więc kupiłam coś takiego. Ja już kiedyś te produkty miałam, także wiem, że się sprawdzą dobrze. Następnie sól też do zmywarki. Again, z tej samej firmy Magnum i tutaj mamy 2 kilo soli, także starczy to mniej więcej na dwa użycia, bo u nas ten pojemnik na sól ma pojemność kilogramową, tak plus minus na oko. Tak pi razy drzwi. Słuchajcie, sorry, że mam mokre włosy, ale tak leje. Złapał mnie taki deszcz, że jestem po prostu cała mokra, musiałam się przebrać w bluzę i w leginsy, po prostu zmokłam niemiłosiernie. Następnie również do zmywarki wzięłam Rains Aid. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Środek przeciw zaciekom. <laughs> Nie wiem, wzięłam ten o zapachu cytrynowym. Bardzo fajna rzecz. Jak nie używacie do swojej zmywarki, to koniecznie, koniecznie spróbujcie. Później wzięłam płyn do płukania Almat So Soft Luxurious Fabric Conditioner Strawberry and Magnolia. Nigdy nie miałam, słuchajcie, nic właśnie do prania z Aldika, a przynajmniej nie pamiętam, może kiedyś, lata temu, nie wiem. Natomiast bardzo ładnie pachniał, no i potrzebowałyśmy, więc kupiłam. Kupiłam też Power Force Toilet Gel 5 w 1 Power Cleaning, coś a la Domestos, tylko że żelowy.
Ponownie cytrynowy, bo też nam się kończy. Chyba. Nie byłam pewna, więc jak już byłam, to wzięłam, bo chcę dzisiaj posprzątać w mieszkaniu. Następnie z tej samej serii Power Force i dzisiaj wypróbuję i zobaczę, czy jak będę następnym razem w Aldiku, to kupię więcej, bo to są ściereczki takie, wiecie, do sprzątania o zapachu limonki i granatu. I tu mamy 80 sztuk za 85 pensów, bo to akurat pamiętam, jest, jeśli będą dobre, fajnie nasączone, to to jest super deal. Następnie mam takie pojedyncze rzeczy. Wzięłam sobie chusteczki do demakijażu z firmy Lacura. Cleansing Facial Wipes Sensitive Skin. Słuchajcie, zorientowałam się, że też nie próbowałam zbyt wiele takich rzeczy do łazienki z Aldika, a mój ulubiony, ulubiony płyn do kąpieli jest właśnie z Aldika, więc stwierdziłam, że sobie wezmę, bo nie mam obecnie żadnych, także wzięłam to. Następnie wzięłam jedno z moich ulubionych chipsów, Specially Selected Hand Cooked Sea Salt and Balsamic Vinegar. Wolę te takie niepokręcone, te takie, no, tak się nazywa. Takie, które nie są proste, tylko są takie zygzaki, ale nie było ich dzisiaj, więc wzięłam te. Następnie wzięłam jogurt, bo zrobię sobie ten dip z kozim serem. Wszystko inne mam, tylko potrzebowałam właśnie jogurt naturalny. Wzięłam też crumpet, to jest taki angielski przysmak. Ja bardzo nie lubię tekstury tego, bo to jest, jak widzicie, w takie, jak ktoś ma trychofobię? Nie. Trychofobia to jest fobia przed takimi dziurkami, to nie patrzcie, bo one mają takie dziurki tutaj. I niestety konsystencja średnio mi się podoba, ale bardzo mi smakują, więc raz na jakiś czas sobie je kupuję. Następnie wzięłam goudę. Zawsze biorę ser w Aldiku oraz wrapy. Wrapy to jest też jedno z, moim zdaniem, takich bardziej uniwersalnych rzeczy. Jeśli chodzi o kuchnię, możecie zrobić multum różnych po prostu wariacji z nimi. Więc tak, polecam wrapy. Następnie w sumie mam tylko dwie rzeczy, które nie są owocami slash warzywami. Jest to małe mleko, bo tutaj za mną tam o stoją Lucky Charms. Ostatnio sobie kupiłam Lucky Charms. Miałam tak straszną ochotę, no więc mam mleko do tego, do jajek i kolkę zero, znaczy podróbkę taką aldikowską. Następnie coś, co spadło, to są pieczarki. I słuchajcie, będziecie się śmiać, ale <laughs> mam dwie rzeczy, które są po prostu szczytem lenistwa i to są pokrojone pieczarki. Kupiłam je raz, bo nie było normalnych pieczarek i stwierdziłam, że to jest tak mega wygodna rzecz. Wydaje mi się, że one są droższe niż normalne pieczarki. Natomiast raz na jakiś czas właśnie biorę je i zazwyczaj używam je na przykład do śniadań. Ja uwielbiam grzanki z pieczarkami i serem, uwielbiam pieczarki dodawać do omletów. Do takich obiadów zazwyczaj tak czy inaczej kupuję takie zwykłe pieczarki, natomiast do takich szybkich śniadań albo szybkich obiadów, jak potrzebuję tylko trochę, no to to jest super. I kolejna rzecz właśnie taka to jest sałata, słuchajcie.
Kupuję taką sałatę, ponieważ po pierwsze ona jest mniejsza niż zwykła, ogromna sałata, przez co po pierwsze jest tańsza, a po drugie nie marnuje mi się, bo ja ostatnie 2-3 razy jak kupiłam taką, wiecie, całą główkę sałaty, to niestety tak 1/4 sałaty wyrzuciłam, ponieważ nie zdążyłam jej zjeść. Musiałabym jeść sałatę codziennie, żeby ją zużyć. Także jeśli ja jestem sama, to takie opakowanie dla mnie jest lepsze, a plastiku tyle samo, więc jakby... Dwa ogórki. Zuzga, pozdrawiam. Dwa ogórki. Ogórek to jest jedno z moich ulubionych warzyw. Wszyscy mówią, że jest nudne. Ja uwielbiam. Duży pomidor na kanapki. Chociaż nie wzięłam chleba. Okej, Klaudia, ale to dlatego, że chcę iść po prostu rano po świeże bułeczki do Tesco. Wzięłam też kukurydzę, puszkę kukurydzy. Zawsze mam kukurydzę w puszkach w domu. To jest coś, co możecie dorzucić do ogromnej ilości rzeczy. Nie marnuje się. I tak. Następnie mam do sałatek, wrapów takie małe pomidorki koktajlowe. Wybaczcie, jak patrzę w górę, ale słuchajcie, nagrywam, jak pewnie widzicie po jakości, na mojej nowej kamerze do vlogowania. I nie mogę się nadziwić, nie mogę się napatrzeć, nie mogę się nacieszyć, więc tak, sorry. Pomidorki koktajlowe, imbir, bo już się zaczął sezon jesienny, więc imbir wleci mocno. Cytryny, niestety zauważyłam dopiero w domu, że dwie z nich są takie mocno brzydkie, ale no już trudno. Pomarańcze, znowu do herbaty. Rzodkiewki, ryż, który jest zrobiony z... nie brokuła, zawsze zapominam po polsku tej nazwy. Kalafiora. Z kalafiora. Albo go dodam do zupy, albo zjem go tak normalnie. Wydaje mi się, że dam go do zupy, bo chcę jutro zrobić zupę. Jutro, pojutrze. Pojutrze zrobię zupę. Bo dzisiaj już nie dam rady, bo nie rozmroziłam mięsa. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to jest awokado 2 razy 2. Do wrapów, na kanapki. No, wszechobecne jest u mnie awokado zawsze. Więc tak, to jest, słuchajcie, tyle. Nic takiego odkrywczego nie kupiłam, bo to były takie, wiecie, spontaniczne zakupy. Miałam w sumie zajść tylko po te rzeczy do zmywarki, no i tak się jakoś potoczyło. Więc tak, dajcie znać, czy film wam się spodobał, jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. I tak jak mówiłam, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku.